Aby przypisać terapię do zwierzęcia, wpierw trzeba stworzyć jej schemat. Teraz chciałabym przypisać terapię do konkretnej samicy. Przechodzę do karty krowy, do zakładki Zdrowie. Klikam przycisk Terapia. Z listy wybieram schemat interesującej mnie terapii. Wpisuję datę i godzinę rozpoczęcia terapii, czyli pierwszego zabiegu oraz opcjonalnie kto ją zlecił. Program przedstawia plan wykonania poszczególnych elementów terapii na podstawie odstępów podanych w schemacie. Planem sterujemy, zmieniając datę i godzinę rozpoczęcia terapii. Klikam Zapisz. Wszystkie zabiegi i działania zostały zapisane w kalendarzu.